Kiedy w 1945 roku Dolny Śląsk został zajęty przez Armię Czerwoną, a niedługo potem włączony do powojennej Polski, pałac w Mokrzeszowie, podobnie jak i inne ośrodki Lebensborn, stanął nagle w pustce. Matki często były zmuszone do ucieczki, dzieci porzucone w pośpiechu, dokumenty niszczone przez personel w obawie przed represjami. To, co miało być częścią przyszłości Rzeszy, nagle stało się ciężarem, do którego nikt nie chciał się przyznać. Wiele dzieci z ośrodków Lebensborn, także tych z Mokrzeszowa, trafiało do sierocińców zakładanych w pośpiechu przez nowe polskie władze. Często nie znano nawet ich imion ani nazwisk. Miały niemieckie metryki, ale te niszczono, by nie pozostawiać śladu wrogiego pochodzenia. Bywało, że dzieciom nadawano nowe polskie nazwiska. Hans stawał się Janem, Ingrid Ireną. Dla maluchów było to doświadczenie, którego nie mogły zrozumieć, ale które na zawsze złamało ich poczucie tożsamości. W latach 50. w Polsce dorastały setki takich dzieci, wychowywane w rodzinach zastępczych lub w domach dziecka, bez wiedzy o swoim prawdziwym pochodzeniu. Część dzieci z Lebensbornu przejęły władze radzieckie. Trafiały do domów dziecka w ZSRR. Niektóre wychowywano jako sieroty wojny. Inne używano propagandowo jako dowód zbrodniczej polityki Niemiec. Te dzieci praktycznie nie miały szans na odzyskanie swojej tożsamości. Zniknęły w bezkresnej przestrzeni Imperium Sowieckiego. Po wojnie niektórzy rodzice próbowali odnaleźć swoje dzieci. Niemieckie matki pisały listy do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża, do urzędów w Polsce i w Niemczech. Większość odpowiedzi była lakoniczna. Brak danych, dziecko zaginęło w trakcie działań wojennych. Niektórym udało się odzyskać dzieci, zwłaszcza w strefach okupowanych na zachodzie Niemiec, gdzie ośrodki Lebensborn były traktowane inaczej niż w Polsce czy w ZSRR. Ale dla większości matek prawda nigdy nie została odkryta. Dzieci wychowywane w Polsce często dopiero jako dorośli dowiadywały się o swoim pochodzeniu. Zdarzało się, że odkrywały w dokumentach zarchiwizowane niemieckie metryki albo znajdowały listy matek, które ich szukały. Wielu z nich mówiło później, że całe życie czuło się inne, niepasujące do otoczenia, rozdarte między kulturami, językami i tożsamościami. W Niemczech sprawa dzieci z Lebensbornu również była tematem tabu. Wielu z nich dorastało nie wiedząc, że ich narodziny były częścią nazistowskiego programu. Dopiero w latach 80. i 90. zaczęły pojawiać się pierwsze publiczne świadectwa opowieści dorosłych już ludzi, którzy dowiadywali się, że ich matki były w Lebensbornie, a oni sami zostali zabrani rodzinom.
lub wychowywani w domach dziecka. W drugiej połowie XX wieku rozpoczęły się pierwsze inicjatywy badawcze i pomocowe. Organizacje pozarządowe, historycy i psychologowie pomagali dzieciom Lebensbornu odnaleźć dokumenty, spróbować połączyć zerwane więzi rodzinne. Wielu dorosłych wspominało moment odkrycia prawdy jako szok. Jeden z nich powiedział:
Nagle wszystko się zmieniło. Nagle dowiedziałem się, że mój akt urodzenia to kłamstwo, że moja matka była gdzieś daleko i że moje życie zaczęło się od manipulacji. To jakby nagle odebrano mi fundamenty.
Dla części jednak odnalezienie swoich korzeni było początkiem pogodzenia się z przeszłością. Spotkania dzieci z matkami Lebensbornu, które zorganizowano w Niemczech i Norwegii w latach 90., były niezwykle emocjonalne. Łzy, uściski, a czasem milczenie, bo po pół wieku nie zawsze dało się zbudować na nowo więź, którą brutalnie przerwano. W samym pałacu w Mokrzeszowie nie pozostało wiele śladów po dzieciach Lebensbornu, ale cisza jego korytarzy nosi w sobie echo tamtych historii. Dzieci, które tu spały w łóżeczkach, uczyły się chodzić, płakały w nocy. Ich głosy, choć wymazane z dokumentów, pozostają w pamięci miejsca. Losy tych dzieci to najbardziej dramatyczny i jednocześnie najtrudniejszy wymiar działalności Lebensborn. Nie tylko bowiem zniszczono życie matek, ale także naznaczono całe pokolenie piętnem niepewności, wstydu, bólu, tożsamości.